Siemano, witam Was serdecznie w kolejnym odcineczku z FIFA Mobile. No i dzisiaj oceniamy sobie znowu składy, ponieważ wysyłacie mi tak dużo tych składów, że ja się trochę nie odrabiam. Więc jeżeli ktoś czeka już 2 dni i jeszcze ma nieoceniony skład, no to przepraszam, ale serio, tych składów jest tak dużo, że masakra. Staram się to robić jakoś chronologicznie, ale jeżeli komuś nie oceniłem składu, a miał kilka dni temu wysłane, to napiszcie mi jeszcze raz ewentualnie. Ja sobie wtedy wezmę ten składzik pod uwagę. No i tak to, no to staram się to jakoś w miarę ogarniać, ale jest ciężko, także teraz przechodzimy na tryb chyba nagrywania codziennie filmiku, także zrobimy sobie małe daily przez kilka dni z tego oceniania składów, żeby to w miarę się z tym uwinąć. No i żeby nie przedłużać, no to zachęcam oczywiście do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę, no i do zajrzenia do opisu, ponieważ tam są informacje, gdzie składzik wysyłać, oczywiście na mojego Instagrama, no i ewentualnie w komentarzu. No i zapraszam też do zostawienia obserwacji właśnie na moim Instagramie. No i zaczynamy sobie dzisiaj od składu, od którego by tutaj zacząć? Może od Michaela. Michael. Zobaczmy sobie, czy jego składzik znajdziemy tutaj. Jeżeli nie, no to przejdziemy sobie zaraz do galerii. On miał 129 overalla. Czy ja go tutaj znajdę? To jest bardzo dobre pytanie. Czy już go nie przeleciałem? 129 nie było, było 131. Wydaje mi się, że w taki sposób go nie znajdziemy, więc przechodzimy sobie zaraz na zdjęcie z galerii. Dobra, także tutaj mamy skład od Michaela. Tutaj co my tutaj mamy? Zobaczmy. I ogólnie to sorry za jakość, no ale jest to screenshot, więc no przychodzi takich trochę osłabionej jakości. No ale dobra, nieważne. Widzę tutaj naprawdę mega dużo fajnych kart i od razu co mi się rzuca w oczy, to jest ten Pedri piękny. UTOC 118, no naprawdę ta karta jest tak cudowna, tak piękna, no ja bym chciał go mieć, no ale niestety pieniądze nie pozwalają. Ale piękna jest to karta. No ale lećmy sobie od początku. Rashford, UTOC, naprawdę piękna karta, mówiłem już o niej dużo razy, świetny zawodnik. Donovan tutaj, ten darmowy do odebrania co był, też sobie naprawdę daje radę tutaj na pozycji napastnika, więc bardzo ładnie. Almiron na prawym skrzydle, sam się zastanawiałem, czego nie robić, no ale stwierdziłem, że skoro mam Garrincha, no to chyba nie będę robił Almirona. Ale też naprawdę fajna karta i widziałem po statystykach i ogólnie w grze bardzo dobry. Gullit, no tutaj naprawdę klasa sama w sobie, bardzo drogi pomocnik, więc mega fajnie, że go masz. Świetna karta.
Bernardo Silva na środku pomocy ofensywnej. Na pewno też sobie bardzo dobrze daje radę. Ja nie miałem okazji w ogóle Bernardo grać w tej Fifie, więc nie wiem dokładnie, jak się nim gra, ale sądząc po jego statystykach, to na pewno jest fenomenalny. Ten Pedri, no tutaj druga albo nawet pierwsza najlepsza karta moim zdaniem w składzie. No fenomenalny pomocnik, myślę, że go spokojnie do końca samej gry nie będziesz musiał już zmieniać. Frimpong tutaj na obronie też UTOC. Bardzo ładna karta. On miał chore tempo, bo z tego co widziałem, to tam koło 200 jego tempo się właśnie zakręca. Więc świetny zawodnik. Środek obrony taki spokojniejszy, Ake z Raulem Albiolem, choć ten Raul Albiol też naprawdę fajny. Również zrobiony za wymianę razem z Almironem. Bardzo dobre karty, no i Davis tutaj na lewej obronie też sobie spokojnie daje radę. Patriotycznie Wojtek Szczęsny na bramce. No i myślę, że co tutaj możesz robić? Teraz możesz po prostu ulepszać skill boosty, ponieważ masz na dwunastkach, więc możesz lecieć wyżej z tymi skill boostami. Na pewno możesz sobie pod overall kiedyś zmienić Wojtka Szczęsnego na wyższy overall. No i myślę, że Ake i Davis to są pierwsze karty do zmiany, a potem zastanów się może nad tym Donovanem, żeby go zamienić na jakiegoś innego napastnika, takiego typowego napastnika. Choć wiem, że ceny napastników teraz to za zawodnika 112 plus to jest co najmniej 120-130 milionów, jeżeli się chce kogoś w miarę dobrego. Dobra, przejdźmy sobie do kolejnego składu. Skład Legia, to jest nasz kolejny gracz. No i tutaj dosyć rozmazany ten screenshot przyszedł, niestety nie mogłem znaleźć go jakby w grze, na Fifie. I tutaj już od razu w ogóle widzę inny język, także spoko, fajnie. Co my tutaj mamy w ogóle? Karim Benzema z Eusebio na napadzie. To są spoko opcje, choć myślę, że ten Karim Benzema tutaj mógłby być wymieniony na kogoś innego, tak w miarę od razu nawet. Myślę, że na jakiegoś innego napastnika, po prostu z wyższym trochę overallem, jeżeli tylko sobie zarobisz. Choć na razie patrząc na skład, to możesz go zostawić, bo jest jedną i tak z lepszych tutaj kart. Griezmann na środkowym pomocniku ofensywnym, bardzo solidna karta. Zapewne dostanę właśnie, dostałeś go za darmo, kiedy oddawali tocy. Także spoko. Tutaj na prawej pomocy śmiga Vinicius, z tego co widzę. Tak, to chyba jest Vinicius. No także polecam Ci go przerzucić na lewą stronę. No a tego piłkarza, którego masz na lewej stronie, no to tak trzeba by było wywalić ze składu. No nie oszukujmy się, tutaj karta do wymiany.
Całkowicie. Na prawą obronę, na prawą pomoc możesz kupić chociażby Rodrigo, który jest dosyć tani, a jest bardzo dobry i na pewno lepszy niż ten zawodnik. Na defensywnym pomocniku Rijkaard. Bardzo fajna karta. Tutaj można by go było po prostu trochę ulepszyć, trochę mu nadać po prostu właściwą pozycję, skill boosta i tak dalej. No i co mamy dalej? Na lewej stronie Young, fajna karta, jak na twój skład to może spokojnie teraz zostać. Na środku obrony Ruben Dias i ten zawodnik, którego nazwiska tutaj nie przeczytam, nie pamiętam, kto to jest dokładnie. Ale myślę, że tego Argentyńczyka możesz sobie wywalić ze składu i zamienić go na jakiegoś lepszego obrońcę, no bo nie ma co. Tutaj ta karta nie jest jakaś najlepsza. No i też na prawej obronie Theo Hernandez w tej złotej wersji, którą też grałem. Naprawdę świetny zawodnik, więc tutaj możesz go sobie na razie trzymać. Zdecydowanie tutaj trzeba coś w pomocy pozmieniać i trzeba pozmieniać również w obronie na środku. No i co najważniejsze, to rank upy. Musisz zacząć stosować rank upy dla wszystkich zawodników, ponieważ to podwyższy zdecydowanie overall twojego składu i statystyki twoich zawodników. Także dobrze, teraz sobie wracamy jakby do FIFA i w FIFA już będziemy sobie wyszukiwać kolejnych graczy. Kolejny składzik będzie od tutaj naszego widza o niku K6 Perek. Bardzo tutaj ambitnie. Sprawdźmy, czy tego składziku nam wyszuka. Jest. Mamy. To chyba jesteś ty, także nie widzę tutaj żadnego innego niku. 102, 132 overalla mi tam pokazywało, ale jest tutaj 131, logo Chelsea, także zakładam, że to jest ten składzik. No i od razu bardzo ładny skład, naprawdę dużo złotego, dużo się tutaj świeci. Bardzo ładnie to wygląda. No i co my tutaj mamy? Benzema, Kvaratskhelia, to są naprawdę dwaj wybitni zawodnicy tutaj w tych wersjach. Na pewno dają radę, spokojnie ich nie musisz zmieniać przez długi czas. Almiron, myślę, że tutaj nowa karta, pewnie musisz sobie go porankapować. No i wiadomo. Naprawdę spoko karta. Jak na twój skład, no to może tutaj już by można było pomyśleć o czymś innym, ale na razie ten Almiron myślę, że spoko. Na środku pomocy Saul, którego sam dzisiaj trafiłem i sam nim gram teraz i bardzo wygodnie mi się nim gra, fajna karta. David Silva na pomocniku ofensywnym też świetna karta, widzę, że już go tutaj pod 25 będziesz chciał robić. Fajnie wygląda ten zawodnik, naprawdę. Tutaj Kramaric, nie wiem, co robi Kramaric na środku pomocy, ale jeżeli coś, no to zmień go tutaj na jakiegoś fajnego pomocnika. Chyba że w tym momencie robisz małą przebudowę i pewnie wrzuciłeś sobie Kramaricia na przykład, żeby zastąpić kogoś, kogo będziesz kupował. To w takim układzie byłoby ok.
Pamiętaj po prostu, żeby tu mieć pomocnika oczywiście. Capdevila i Zanetti na bokach obrony to dwie świetne karty. Ten Capdevila naprawdę fajną robotę robi. No i ogólnie z takimi kartami, jak się ma już takie karty, to tutaj naprawdę niewiele już trzeba ulepszać, bo z takim składzikiem spokojnie można będzie kończyć grę. Naprawdę, do 135 się zrobi, to jest naprawdę taki kompletny składzik. Bastoni tutaj bardzo fajny środkowy obrońca. No i Maldini tutaj mi pisali, że będziesz go robił na wyższe overale, także jak najbardziej mega fajnie. No i Ter Stegen na bramce, Utoc. Bardzo fajny składzik, bardzo mi się podoba, także tutaj fantastycznie mogę spokojnie dać takie 8,5 na 10, nawet 9 na 10 bym mógł dać temu składu. No i dobra, idźmy dalej, bo dzisiaj robię troszeczkę więcej składów, żeby zdążyć z tym wszystkim. Znajdźmy pana Oskara 1, 2, 3, 4, skład 119, albo już nawet 120, zobaczymy. No chyba tak, chyba już 120. Z racji tego, że pewnie pisałeś też do mnie 2 dni temu, no to mogłeś już podbić overall. Zakładam, że to jesteś ty, Oskar, mam nadzieję taką, bo nie widziałem tam żadnego innego składu zbliżonego do ciebie. No i co my tutaj mamy? Wolek z Mbappé na napadzie. Spoko karty, owszem, okej. To na pewno mogą zostać. Vini z Hagim. Też całkiem naprawdę fajne karty. Ile ten Vini w ogóle chodzi? No, on tutaj nie ma ceny pokazanej niestety. A ten Hagi? Ten Hagi też nie ma. Są to jak najbardziej spoko karty jak na twój skład, ale myślę, że tutaj można by było tego Viniciusa zamienić na lepszą wersję Viniciusa. Na tego Hagiego, na chociażby na tego Almiruna nowego. Na pewno będzie fajniejszy. No i co mamy dalej? Bergkamp na środku pomocy. 5 na 5 to jest jego główny atut. Ale troszeczkę się może marnować na tej środkowej pomocy. Ja myślę, że mógłbyś tutaj zmienić formację. Wyrzucić tego Mbappé albo Wolera, zależy, którym się gorzej gra. Zmienić sobie formację na taką z pomocnikiem ofensywnym, kupić sobie jakiegoś fajnego pomocnika i grać tym Bergkampem na SPO właśnie, żeby miał pełny potencjał. Tutaj Luis Alberto, spoko karta jak na środkowego pomocnika, taki box to box. No, naprawdę solidna karta, dużo tutaj traitów. Także on sobie może tutaj zostać. Biraghi, który był tutaj do zdobycia też ostatnio. Fajna karta, fajna. Szkoda, że nie na LB, żeby mógł fajniej pasować do większości składów, ale LWB jakoś wiele mu tam nie zabiera.
Eder Militao, tutaj bardzo dobra karta, naprawdę. To jest ta wersja Toty, także spoko, fajna karta. Ale tego Harry'ego Maguire'a to mógłbyś zmienić po prostu, bo on nie jest jakimś mega wybitnym zawodnikiem. Tutaj mógłby wlecieć zdecydowanie ktoś lepszy, za niewielką cenę nawet. No i Michael Essien, którym sam grałem, no to naprawdę spoko karta. Myślę, że tutaj po prostu stopniowo powinieneś sobie każdą pozycję ulepszać, na ile cię będzie stać. No bo to jest taki składzik, który jeszcze spokojnie można ulepszyć w rozsądnych cenach. Także bez problemu sobie go tutaj ulepszaj, kupuj karty, zarabiaj pieniądze i sobie go stopniowo wdrażaj coraz wyższe overale. Moja ocena to jest takie 6,5 na 10 na ten moment. Na pewno się tutaj jeszcze trochę kart ciekawych znajdzie w najbliższym czasie. No i dobra, przechodzimy do kolejnego składu. Jest to ZBRG z logiem reprezentacji Polski, o ile się nie mylę. Tak, dokładnie, mamy. No i fajnie. Co my tutaj możemy zobaczyć? Jest Nedved, który jest w Starpassie do zdobycia. Bardzo fajna karta, naprawdę już mówiłem o niej, że bardzo mi się też podoba jej design. Świetnie. Miller, który miałem okazję ostatnio sobie zagrać, bo go kupiłem na chwilę. I jest to naprawdę solidna karta. Może nie jest jakiś wybitny, ale jest bardzo fajny. Bernardo Silva. Bernardo Silva, też o nim już dużo wspominałem, naprawdę bardzo dobry prawy skrzydłowy. Tutaj myślę, że to jest taki jeden z mocniejszych zawodników w twoim składzie, więc na pewno go nie musisz na ten czas zmieniać. Bellingham tutaj prawdopodobnie ten darmowy wleciał. Tak, to jest ten darmowy. No ja nim gram do teraz, naprawdę świetna karta, bardzo wygodny. Griezmann, Utoc, też dużo, dużo zawodników, dużo, znaczy dużo graczy w zasadzie w FIFA dostało tą kartę. Także tutaj jak najbardziej fajnie, że sobie nim grasz. Rabiot. Słyszałem o nim dosyć dużo dobrego, mnie nie przekonywało może te trzy gwiazdki sztuczek do niego, ale jest naprawdę spoko kartą, może być. Tutaj pamiętaj, żeby, bo na Rabiocie masz dużo nabite, na innych zawodnikach masz dosyć niskie rank upy, więc o to dbaj, żeby je sobie podwyższyć. No i skill boosty musisz sobie tutaj poulepszać, żeby na wyższy poziom wyjść. Widzę też tutaj, nie wiem, który masz level, czy tutaj można sprawdzić, który masz level, nie mogę tego sprawdzić. A nie, mam, 18 level masz. No to jeszcze nie możesz mieć pełnego zgrania, więc leveluj, żeby mieć pełne zgranie, to na pewno dużo ci da. A jeśli chodzi o obronę, no to bardzo ładnie to wygląda tutaj Filip Lahm, Bastoni, Eder Militao, Capdevila. O każdym z tych zawodników już się wypowiadałem.
Może o Filipie Lamie najmniej, ale też to jest naprawdę bardzo solidny zawodnik. No i tutaj cały skład jest naprawdę taki wyrównany. Nie ma takiego, że jest jedna karta najlepsza i reszta takich słabych, tylko wszystkie karty trzymają wysoki poziom, więc tutaj bardzo szanuję za to. No i tak jak mówię, tutaj powoli sobie ulepszać rank upy i ulepszać sobie skill boosty. I wtedy ten składzik naprawdę będzie ładnie wyglądał. Idziemy dalej. Co mamy dalej? Dalej będzie Gabri 3L3K. Zobaczymy, powinniśmy Cię znaleźć, ponieważ masz dosyć taki ciekawy nick. Mamy to. Dobra, to jesteś Ty na pewno. No i co my tutaj mamy? Drodzy Państwo, naprawdę ładny składzik również, jeśli chodzi o kolorki i tak dalej, to mi się bardzo podoba. Robert Lewandowski na napadzie, bardzo szanuję za wybór Polaka właśnie. No, wraz z Eusebio sobie tutaj biegają. Bardzo ładny napad. Donovan dopełnia tutaj formalności na środkowym pomocniku ofensywnym. Stoiczkow z Alo Wajranem tutaj na bokach pomocy, bardzo ładnie sobie śmigają i Xabi Alonso na środkowym pomocniku defensywnym. Tutaj myślę, że głównie będzie kwestia dopasowania troszeczkę zawodników do formacji też, bo masz tutaj również Kumana na środkowym pomocniku defensywnym. On troszeczkę traci swojego skill boosta na tej pozycji. Niestety, ale i tak, i tak całkiem nieźle jest tutaj na środku obrony, także pasuje. Alowajran troszeczkę marnuje swój potencjał, mógłby mieć na dziesiątce, ma na dziewiątce, to nie jest duży problem. Eusebio również mógłby mieć na dziesiątce, ma dziewiątkę i Donovan mógłby mieć dziewiątkę, ale ma ósemkę. Także jest spoko. To jeśli chodzi o tę pozycję, to się nie przejmuj, w sumie niedużo tracisz. Theo Hernandez, który jest absolutnym szefem lewej obrony, ja nim gram, więc tutaj 100% poparcia dla tej karty. Otamendi, myślę, że tutaj Otamendi powinien zostać zmieniony chyba dosyć szybko, choć nie jest to zła karta, ale myślę, że mógłbyś go zmienić na kogoś lepszego, po prostu z wyższym overallem też, bo widać, że troszeczkę odstaje od tego składu. Mógłbyś sobie go tutaj wrzucić za niego kogoś innego. Ten Kuman tutaj na razie może być, myślę, że potem też go zmienisz. Czy on jest lepszy od Xabiego? No, nawet nie wiem, czy on nie byłby lepszy niż Xabi Alonso tutaj na tym środkowym pomocniku defensywnym. Trzeba go sprzedać, jeżeli jest wymienny, no to trzeba go sprzedać, Kumana wrzucić na SPD.
No i za Czabiego kupić fajnego obrońcę. Myślę, że to jest jak najbardziej dobry plan. No i ten Kunde tutaj też overalla, no troszeczkę mu brakuje. Myślę, że można by było sobie tutaj też o kimś innym jeszcze pomyśleć, ale i tak naprawdę fajna karta. No i tutaj muszę docenić za bramkarza, bo jest to Van der Sar w wersji właśnie ikony, tej złotej takiej premium. Naprawdę bardzo ładna karta. No i cały składzik naprawdę solidny. Myślę, że tutaj po prostu kwestia skill boostów będzie do robienia, żeby ten overall był jeszcze wyższy. Dobra, no i przechodzimy sobie chyba do ostatniego składu na dzisiaj. Tak, Qatar Foundation. Dobra. Będziesz jeden, czy będzie wielu? Czy w ogóle będzie? No, nie wyszukuję. Coś jest na rzeczy. Chyba że coś źle wpisałem. Jeszcze raz spróbujmy. No nie, podpowiada mi tutaj, że wszystko dobrze wpisałem. Skład do 126 powinieneś mieć. No i nie wyszukuję mi ciebie. Dlatego napisz mi po prostu do mnie jeszcze raz. Chyba że pisać do mnie na Instagramie. Nie, pisać do mnie chyba wiadomości w sensie w komentarzu. No to napisz jeszcze raz, bo nie wiem, czemu ci nie mogę wyszukać. I najwyżej weźmiemy cię tam następnym razem. No dobra, no to na dzisiaj tyle składów. I tak trochę ocenionych jest. Więc spoko. W kolejnym odcinku już jutro będą znowu kolejne składy. Także na spokojnie, jeżeli wasz skład nie jest jeszcze oceniony, to się nie przejmujcie. Ja wszystkie składziki, które mi wysyłacie, ocenię. Wszystko w swoim czasie. Jeżeli czekacie 2-3 dni, to tak jak mówię, musicie zaczekać, bo też nie jestem w stanie nagrać odcinka na 15 składów, bo już po prostu dużo się nagadam i mnie gardło boli. Także póki co mamy te składy ocenione, kolejne składy już najprawdopodobniej będą jutro. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!